Hej, miałeś kiedyś wrażenie, że osoby dookoła zawsze mają ciekawe historie, życie ciekawsze niż twoje i ogólnie więcej się u nich dzieje, a u ciebie nudy? Jak być bardziej interesującym, swobodnie przywoływać anegdotki i opowieści z życia, nawet gdy nie jest ono super? Dziś ja, Księciunio, zdradzę ci całą masę sposobów na bycie interesującym. Wiadomo, nikt nie ma ciekawszego życia niż ja, więc spokojnie możesz zaufać moim eksperckim radom. Robić notatki, zostawić suba i lajka oraz słuchać uważnie. Jeśli obejrzysz ten film i wykorzystasz zawarte w nim porady, już nigdy nie będziesz musiał przejmować się, że nie masz co powiedzieć, że twoje historie są gorsze od innych, albo że dziewczyna, która ci się podoba, ma cię za nudziarza. Na końcu zostawiam protip, który mimo że jest sprzeczny z większością rad z internetu, uczyni cię dużo bardziej interesującym. Skup się i słuchaj. Numer 1. Ten tip sprawi, że twoje obecne historie będą przynajmniej 10 razy ciekawsze. Nadaj swoim opowieściom odpowiednią strukturę. Po pierwsze, zainteresuj tematem. Wzbudź ciekawość tak, aby twoi kumple czy dziewczyna nie mogli doczekać się rozstrzygnięcia. Po drugie, wprowadź niepewność do swoich historii. Tworzysz lukę informacyjną, którą twoja historia powoli będzie wypełniać. Po trzecie, zaskakujące zakończenie. Historia nie może kończyć się przewidywalnie. Zobacz, od jakiego zdania zacząłem ten tip, aby wzbudzić twoje zainteresowanie. Numer 2. W każdym gronie czasem zapada niezręczna cisza. Naucz się ją przerywać w interesujący sposób. Proponuję gotowe pytania lub zagadki. Jakie największe pomieszczenie odkurzałeś? Cegła waży kilogram i pół cegły. Ile waży cegła? Odpowiedź na zagadkę o cegle znam, ale napiszcie w komentarzu, jakie to było pomieszczenie. Numer 3. Jeśli myślisz, że jesteś zbyt mało interesujący, to zacznij być interesujący. To naprawdę nie jest aż tak skomplikowane. Wręcz wydaje się być oczywiste. Próbuj nowych rzeczy, uprawiaj różne sporty. Poszukaj atrakcji w twoim mieście. Jeśli poza graniem na kompie regularnie będziesz brał udział w wydarzeniach, to będziesz bardziej interesujący. Bycie ciekawym człowiekiem sprowadza się do posiadania różnorodnych doświadczeń. Zainspiruj się listą, którą ci zaraz przedstawię i regularnie wypełniaj aktywności, które się na niej znajdują, a z czasem faktycznie staniesz się inspirujący. W zależności od możliwości i budżetu możesz je odhaczać z większą lub mniejszą częstotliwością. Znaleźć alternatywy i inne propozycje. Idź na strzelnicę, na gokarty, na koncert, do opery lub teatru. Wydarzenie, na które odwalasz się jak szczur na otwarcie kanału. Skocz ze spadochronem, idź na paintball, do tunelu aerodynamicznego. Popływaj z delfinami, zagraj w squasha, zacznij uprawiać nietypowy sport. I wiele więcej. Regularny udział w takich atrakcjach sprawi, że będziesz miał stały dostęp do nowych historii i faktycznie będziesz interesujący. Numer 4. Opowiadając historię, pracuj nad mimiką i tonem głosu. Spraw, aby twoje opowieści były bardziej ekspresyjne. Wprowadzaj w nie dialogi i podstawiaj za kogoś głos. Niech twój ton niesie różne poziomy energii i głośności w zależności od kontekstu.
Film o potędze tonów głosu wrzucam Ci tu i w opisie. Numer 5. To powinno być oczywiste, ale patrz na świat pozytywnie i optymistycznie. Jeśli twoi koledzy gadają o fajnych autach, a ty jeździsz Trabantem, zawsze możesz powiedzieć, że przynajmniej możesz jeździć z nogą w podłodze i nie przekraczać ograniczeń. Numer 6. Nie blokuj swoich naturalnych, instynktownych myśli. Pewnie często się powstrzymujesz, żeby wpasować się w jakieś normy. Wiadomo, zachowaj pewne granice, ale pozwól sobie na swobodne wyrażanie swoich przekonań. Jeśli są kontrowersyjne, będą podstawą do rozmowy. Jeśli są zgodne z innymi w grupie, stworzy to więź jesteśmy tacy sami. Tylko nie zmieniaj zdania, żeby się komuś przypodobać. Please. Numer 7. Pamiętaj, tajemniczość jest interesująca. Wiele osób kompletnie o tym zapomina, publikując dosłownie wszystko na Insta Stories. Nie wrzucaj wszystkich fajnych rzeczy, które robisz, a będą one pozytywnym zaskoczeniem dla twojego otoczenia, gdy przypadkowo wyjdą w rozmowie. A już na pewno nigdy, przenigdy nie wrzucaj nudnych rzeczy. Prosta zasada. Jeśli coś nie buduje intrygi lub nie jest super ciekawe, nie leci na Insta. Za chwilę protip, a teraz like i subik z dzwoneczkiem. Daj znać w komentarzu, jakie są twoje przemyślenia i sposoby na bycie interesującym oraz o czym chciałbyś usłyszeć w następnej kolejności. A nuż, twoje życzenie się spełni. Protip. Podejmij ryzyko i nie duś każdego grosza. Pod każdym kątem wyjdzie ci na dobre iść na jedną porządną imprezę w miesiącu niż na 10 kiepskich. A koszt pewnie ten sam. Księciunio się ulatnia. Ciao!